Hola hola. Deja tu pata arriba.
Okej, widzowie, otwieramy skrzyneczkę. Mamy tutaj, wow, mamy mieczyk fajny, króciutki. Wielki jak mój dick ogólnie, widzowie. Dlatego są skrzynie. Gdzie to są skrzynie? Nie mogę znaleźć skrzyni, widzowie, nie mogę znaleźć skrzyni. Dostaję paniki, mam panikę, bo ktoś mnie zabije. A się blokuje.
Ja się blokuję.
Spider-Man, Spider-Man. Ja jestem jak Spider-Man. Mam mieczyk, krótki mieczyk. Bo na krótki lecą. Nie wiem co może lecieć. A ty, kumpel, Lawidex, co ty? Ty będziesz chciał mnie zabić pewnie, nie? I pewnie się lepiej klepiesz ode mnie. Ogólnie, widzowie, macie tak paka tutaj do wygrania, znaczy do wygrania. Wiecie, jak dacie łapki i ten, to dam go wam do opisu. O to mi chodziło. Szukam boy 1210. Lat gry do gry w Bedwars, moje tycy Martynka UW. Widzowie, <laughs> co wy na to? Zapraszałem Martynkę UW. Ma 9 można? WTF. Martynka UW to zobacz, Martynka UW to jest moja nowa crush od dzisiaj, widzowie. Ogólnie. Gadam głupoty. Nie wiem, śniło mi się, że widziałem gościa. Nie, to była porażka, nie? Zrobiłem największe gówno w swoim życiu. Miałem łuk, a ja... Śnieżki miałem łuk. Jeszcze podpalający miałem łuk, jest. Nie no, takim pajacem trzeba być. Jest, widzowie, jest totalnym gównem. Fuck, co do mnie strzelasz? Kto do mnie strzela? Skąd? Tam kumpel strzela do mnie. Nie strzelaj do mnie, kumpel. Podpalić mu drzewo? Mówię, za daleko strzela. <laughs> Nie wiem. No, ten gościu jest niezniszczalny, ten tutaj. W mega gównianej sytuacji, widzowie, mi się wydaje. Tak, ewidentnie. Giga chat, Adam, giga chat. O, traf go chociaż jeden, naprawdę jestem jak jakiś, nie wiem. O, trafiłem. Pum. Kumpel się zblokował w ogóle tutaj. Okej, kumpel nie żyje, nice. Jednego mniej. Skąd? Jeszcze tutaj jaki fagas. Ogólnie, widzowie, mamy diaksowy kilo, widzowie, z bogami tej gry jest. Teraz każda Minecraft Girl jest nasza, widzowie, w tym momencie. Złote buty kobiety lubią, jak się błyszczy, ale koksuwa, widzowie. <laughs> A no tylko to nie, to jest... No i tak nie mamy takich dobrych kitów. Tam goście spadł obok nas w ogóle. Co ty, byku, mnie tutaj wędką chcesz złowić? No, chcesz mnie <laughs> złota rybką, ej. Gwiazdek oraz ja, młody Hilton. No co zaraz będę jadł, jedzie windą. Widzowie, jadę windą na... Jadę windą na twoją starą, widzowie. Bam! Gdzie on jest? Ale jest mi zajebiście tego Minecrafta. WTF, widzowie, jestem w szoku. Jestem taki koks. Milion emocji w jednym momencie. Kapitanie tam w... To jest kapitanie go nazwać, widzowie. Nazwijcie go. Jaki ty masz nick? Spaceon, to jest Spaceon 21. Nie, to ja nie wiem, czy chcę się bić ze Spaceonem. Bo Spaceon zrobi mi raz, dwa, trzy, widzowie, i będę...
Ja jestem zajebisty. Wygrałem gierkę, ale się podjarałem, widzowie, dawno tego nie było. <laughs> Wywalali twoi się wywalali, w ogóle butelkę, słuchajcie, o, butelka, o. Gul, gul, gul. Filmik z ptakiem był kiedyś, gul, gul, gul. Nie wiem, czy kojarzycie, nie, nie powinniście, jesteście. <laughs> Gdzie tu jest wejście? Gdzie tu jest wejście? <laughs> Ej. Gdzie tu jest wejście? Naprawdę w takim gównianym miejscu zaspiło? Serio? Nie, co jest grane? Czemu tam... Czemu ich tutaj zaciąmy tutaj, ale gówno. A tam coś jest? Są jakieś ity tam? Czy nie? Dla mnie coś zostawili? Ja nie ogarnąłem tej gierki na początku, widzowie. Czekajcie. I mamy strzałkę, mamy więcej strzałek i drewna troszeczkę. Więcej strzałek, mieczyk i jeszcze więcej strzałek. Więc tak strzałek, widzowie. Jesteśmy koksami strzał. Potrzebowałbym jakiegoś tego, jakiegoś, wiecie, setupu jakiegoś. Moi żyją w ogóle, ktoś jeszcze żyje z mojego teamu, czy nie? Żyje cały mój team. Ja cię potrafię po bobrze. Będzie ci bardzo dobrze. O, o, o. To jest przeciwnik, nie? Tak. To też jest przeciwnik. Więcej przeciwników. Ja mam yellowa.